Witam Państwa w kolejnym odcinku Porad Kulinarnych. Dzisiaj znajdujemy się w Domu Kultury w Rembertowie. Będzie przed nami wspaniały odcinek, ponieważ będziemy piekli chleb. Pani Marzeno, jakich składników będziemy potrzebować do tego, żeby upiec chleb?
No tych właśnie, które mamy tutaj na stole.
Jest ich mnóstwo.
Tak, mnóstwo i dzieci tutaj będą nam pomagać i już znają pewnie te składniki, które używamy, tak?
To są nasze krasnoludki, tak? Będziecie nam pomagać.
Kuchareczki i kucharz właśnie. No i mamy tutaj pszenicę, z której mamy otręby, właśnie w tej miseczce widzimy. Mamy też mąkę pszenną w tym worku. Mamy żyto w tej miseczce, tutaj widać.
I siemię lniane rozpoznaję tutaj na końcu, tak.
I siemię lniane też, tak, same zdrowe składniki. Tutaj mamy właśnie płatki owsiane i owies.
Płatki owsiane.
Także dzieci mogą sobie zobaczyć i dotknąć. No i ziarna słonecznika dodamy. To mamy jeszcze jako przyprawy to kminek. A drugi chlebek upieczemy ze śliwką na słodko. Także
A skąd u Pani zamiłowanie do pieczenia chleba, że Pani tak propaguje to tutaj w tym Domu Kultury, że uczy Pani takie małe dzieci piec chleb?
no właśnie, od lat piekłam w swoim domu i czasami piekłam to na Wigilię. Jak już mamy tą kuchnię, to staraliśmy się wykorzystać to. I ten zapach jak tak się roznosił po całym Domu Kultury, więc ludzie przychodzili i właśnie pytali, jak się piecze ten chleb. I zaczęliśmy robić takie warsztaty i właśnie spotykają się tutaj i seniorzy, i młodzież, i przedszkolaki, właśnie całe grupy przedszkolne przychodzą i właśnie pieczemy sobie ten chleb.
I wszystkich Pani uczy piec zdrowy chleb, tak?
Tak, zdrowy jest i pyszny i właśnie pachnie, bo chociaż jest teraz bardzo dużo możliwości kupna chleba naprawdę różnego rodzaju, to jednak nic nie zastąpi takiego zapachu, który właśnie można czuć, jak pieczemy chleb w własnym domu.
No oczywiście, że tak. Ja też myślę, że na pewno różnią się smakiem od takiego kupnego.
Myślę, że tak.
No to Pani Marzeno, zaczynamy, bo sama jestem ciekawa, nigdy nie piekłam chlebka.
Zaczynamy? No dobrze. No to proszę. Które dziecko będzie tutaj mi wsypywać wszystko? Wszystkie dzieci pewnie, prawda? To co, najpierw zaczynamy worek. Kto jest w stanie w taki worek wielki wsypać? Chyba tutaj Kacper, on jest taki silny, proszę. Kacperek, wsypujemy do tej miski. Cały, bo to jest cały kilogram mąki. To jest mąka pszenna, 650, o. Super. Dobrze, Kacperku, możesz już to wziąć. Teraz może Ola nam wsypie mąkę żytnią razową. To jest mąka, którą sama...
Ile tej mąki?
To jest pół kilograma mąki żytniej razowej wsypiemy. To jest mąka, którą sama mieliłam młynkiem, którego tutaj nie mamy w Domu Kultury niestety, ale w domu mam go i od lat stosuję. Więc to jest mąka gruba, taka można dotknąć i zobaczyć. Zobaczcie, dzieci. W sklepie takiej mąki się nie kupuje. I wsypiemy tej mąki pół kilograma, czyli 3 takie kubki. Proszę, Ola.
Ola nam pomoże.
Jakim chcesz sposobem? Może tak, o tak może być. No. Jeszcze troszkę wsypiemy, tak.
Już tutaj u nas dziewczynki mają wprawę.
No. Proszę bardzo, proszę Ola. Jeden kubek. No i jeszcze.
Ile razy już, Ola, piekłaś taki chlebek z panią?
Jeszcze nie.
Pierwszy raz?
Właśnie chcieliśmy pokazać tutaj wszystkim Państwu, że pieczenie chleba jest dziecinnie proste i dzieci, które nawet nie piekły, to mogą się nauczyć przy takim jednym spotkaniu piec taki chlebek, proszę.
No to mam nadzieję, że wszyscy nasi widzowie też będą potrafili upiec sobie taki chleb i napiszą do nas, że wyszedł im tak samo smacznie i pysznie jak nam.
No i jeszcze jeden kubek. Na pewno. Tak.
Mam nadzieję, że wyjdzie.
Proszę, Ola. A zakwaskiem zawsze chętnie się dzielimy w Domu Kultury, bo najważniejszy składnik, żeby ten chlebek nam urósł, to jest właśnie zakwasek. Niektóre dzieci mówią, że to brzydko pachnie, no ale chlebek...
To tak, już tu z Kacperkiem rozmawialiśmy, że mu się zapach nie podoba. <laughs>
Ale chlebek potem pachnie bardzo ładnie, więc ja już włożę, żeby dzieci nie musiały tego zakwasku sobie wkładać do tego chlebka, bo to im się nie podoba, więc ja już to zrobię. O, myślę, że wystarczy tyle tego zakwasku.
I z takiego kilograma mąki wyjdzie nam jeden chlebek.
Nie, dwa chlebki, tak.
Dwa chlebki. A.
I no i teraz dosypujemy inne składniki, właśnie takie płatki owsiane. O, proszę bardzo. O, Zuzia nic nie sypała. Zuzia, o właśnie ten trzy kubeczki płatków owsianych Zuzia sypie nam.
Proszę, kubeczek.
Pełne. No to 4 takie wsyp.
Wybór tych wszystkich dodatków to już zależy tak naprawdę od nas, tak?
Tak, tak. Można pestki z dyni, tak.
Jakie zboża chcemy.
No jeszcze troszeczkę wsyp, bo małe wsypiesz. Jeszcze jeden kubeczek. Dobrze. Już dziękuję. No dobrze, tutaj mamy otręby pszenne, to są właśnie te skórki z pszenicy. I proszę bardzo, Zuzia, wsyp 3 pełne garnki. Otręby są zdrowe, mają dużo błonnika, prawda?
Tak zjemy taki chleb z masłem, to już nam nic więcej nie potrzeba chyba do szczęścia.
O, dobrze, dobrze. Co my jeszcze tutaj nie wsypaliśmy? O, już widzę, siemię lniane mamy.
Siemię lniane, to ja podam siemię lniane, siedzę tutaj dosyć blisko.
A dzieci z Domu Kultury wiedzą, co to jest siemię lniane, z czego to się bierze, ponieważ sadzimy w naszym ogródku i to jest za panią. Mamy snopek z tego właśnie siemienia, len, te kuleczki.
Które to jest siemię? A, tutaj, tak.
Tak, to jest w naszym ogródku wyrosło.
Pięknie. To może takie wrzucimy, Ola?
I omuci. Możecie wyskubać, tylko trzeba wyskubać, obłucić.
Takie wrzucimy?
<laughs> Dobrze, sypiemy. Ola teraz pewnie chcesz sypać. Tak. Proszę, to wsyp 3 kubeczki tego siemienia właśnie do chlebka naszego. Pełne. Jeszcze, jeszcze. Trudno się nabiera, to jeszcze wsyp jeden kubeczek. Tak jest około szklanki, właśnie do takiej porcji sypiemy. Dobrze. To co już daliśmy? Płatki owsiane daliśmy, siemię daliśmy, mączkę też. No więc już chyba mamy wszystko. To teraz sypiemy bardzo ważny składnik, bez którego by się chlebek na pewno nam nie smakował. Sól. Proszę, Kacper. Ty jeszcze nam nie sypałeś. 3 łyżki.
Tylko nam nie przesól.
Dobrze, raz, liczymy wszyscy. Dwa, no i trzy. Dobrze. To już mamy teraz. To już nam pozostała tylko woda.
Daj sol.
Widzę, że już wszystko wsypaliśmy. To proszę bardzo. Wodę lejemy. Zuzia, lej wodę, a ja już będę wyrabiać ten chlebek. Czy któreś
Jak często z dziećmi pani robi taki chleb? Raz w tygodniu?
To jest... Robimy czasami raz w tygodniu, na przykład mieliśmy zimę w mieście, czy lato w mieście, jest wtedy dużo dzieci. Teraz zimę w mieście mieliśmy, tak. To wtedy właśnie pieczemy sobie chlebek, żeby ładnie pachniało i dzieci mają zajęcie. Poproszę jeszcze, Kacperek, wody.
I ile tu wody jest?
Wody jest tak 6 szklanek, 1,5 litra powinno być Tak, to jest ciepła woda, bo właśnie, że zakwasek potrzebuje ciepłej wody, żeby rósł.
Żebyśmy... Ciepła woda to jest, tak? Mhm.
I ja już zagniotę to ciasto. I jest bardzo prosto, bardzo szybko możemy zrobić taki chlebek.
I zagniatamy taki chlebek, tak?
Tak, tak. Nie daliśmy jednego składnika i dzieci nie przypomniały. Ola, sypiemy słonecznik, proszę.
Ola, zapomnieliśmy o słoneczniku.
Tutaj trzy pełne kubeczki.
Też, tak, trzymaj, ja będę nabierać. Siemię nam spadło. 3.
Tak.
Ja też coś dosypię, żeby był mój wkład w ten chleb.
Oczywiście. U nas tak jest, że jeżeli przychodzi grupa dzieci, 15 osób czy 20, to każdy musi coś dosypać. Stąd tak, skąd takie małe kubeczki, żeby wszyscy mieli co robić.
Każdy coś musi dać od siebie. Dobra, to położę. Dziękuję Ci bardzo.
Kończymy wygniatanie tego ciasta. Kacperek, podaj blachę tam z kuchni. Postawcie blachy tutaj na stoliczku. Pomóż mu, Ola. Zróbcie miejsce na stoliczku.
My tu z Olą mucimy siemię. <laughs>
<laughs> No, dobre zajęcie. Dla Kopciuszka właśnie.
No właśnie.
I teraz o tej porze roku to właśnie wykładam te blaszki zwykle taką folią, ale w ogóle to bardzo lubię wykładać liśćmi chrzanowymi, których niestety teraz nie mamy w ogrodzie. Więc
A czyli na liściu jeszcze inaczej się piecze.
no my pieczemy właśnie, wykładamy blaszkę liśćmi chrzanowymi i kładziemy sobie ten chlebek.
Mhm.
Bo można, wiem, że jak jest chleb właśnie gęstsze ciasto, to wtedy można kłaść w ogóle bochenki ale to nasze ciasto jest właśnie bardzo proste w zagniataniu, w tworzeniu, ale wymaga jednak blaszki do pieczenia. Także dzieci, teraz bojowe zadanie. Wszyscy trzymają folię, bo ja będę wlewała ciasto.
Ja tu poodsuwam to wszystko.
Także Ola, Kacperek i Zuzia. Proszę, trzymajcie tutaj na rogach.
O, wezmę tu.
A ja spróbuję to ciasto wlać. Może przesunę się właśnie tam.
Ja też potrzymam.
O, to właśnie może od pani Ali zaczniemy tutaj. Proszę bardzo, Zuzia, tutaj trzymaj.
Ola, pomóż mi.
Ja będę to ciasto wlewać może w ten sposób, żeby było widać.
O tak. Pięknie wygląda. Wszystko to, co tam wsypałyśmy.
Tak.
I to wcale nie trzeba długo ugniatać z tego, co widzę.
Nie, właśnie kilka minut.
No 5 minut, niecałe.
Dlatego właśnie dzieci to mogą robić, bo to można... Dobrze, teraz drugą blaszkę tutaj podajcie, a tą zostawiamy na razie. Zaraz będziemy ją jeszcze obsypywać ziarnkami. No dobrze, trzymajcie folię. I teraz zostawiamy to, co w miseczce zostało, to ciasto. To nie myjemy jeszcze miseczki, tylko właśnie bierzemy taką łyżkę i chowamy ten zakwasek na następny właśnie chleb. To jest właśnie tajemnica zakwasku. Że cały czas używamy ciasta tego chlebowego i to jest właśnie zakwasek.
Aha.
Zostawiamy go w chłodnym miejscu, w lodówce na dole, może tak stać tydzień albo 2 tygodnie. I później jak pieczemy następnym razem chleb, to znów ten zakwasek właśnie zbieramy do słoika i chowamy sobie.
Zbieramy.
Także dobrze, teraz dzieci mają jeszcze jedno zajęcie, to jeszcze nie jest koniec z tym chlebkiem. Proszę bardzo, teraz jedną blaszkę faszerujemy śliwkami. Proszę, chodź Kacperek, tutaj też będziesz miał udział w tym chlebku. Zuzia. I musicie tak troszeczkę głębiej wepchnąć te śliweczki, żeby później jak pokroimy ten chlebek, to żeby nie były tylko na wierzchu, ale i w środku. Głęboko paluszkiem. Wkładajcie.
Mhm.
Też na drugi zostaw.
Nie, nie, no drugi zrobimy z kminkiem.
Dawaj lepiej.
A tutaj możecie kłaść ile chcecie śliweczek. Lubicie śliwki w chlebie? Kto lubi, to wkłada dużo, a kto nie, to mało.
Ja nie bardzo. Ja nie bardzo.
<laughs> Nie bardzo, no to z twojej strony nie będzie śliwek, tak?
Ale mogę
A może, ale może kminki.
Kacper nie lubi, ale wkłada.
Kacper, ale może kminek lubisz?
<laughs>
spróbować.
A czy dzieci znają smak i zapach kminku?
Nie.
I nie lubicie może? Proszę, Zuzia, wąchaj. Ładnie, tak? Ładnie pachnie. <laughs>
Puste.
Puste już jest. Wszystkie śliweczki zużyliście. No dobrze, no jeszcze ja bym na waszym miejscu troszeczkę popchnęła te śliweczki, żeby bardziej nam się zatopiły w tym cieście. Dobrze. No a teraz możecie posypywać kminkiem.
Dobrze, teraz tak. To zabieramy.
Tak. I odkładamy ten chlebek aż na 8 godzin w ciepłym miejscu ma wyrosnąć i dopiero wtedy możemy go upiec.
A to?
A.
Proszę bardzo.
Chodźcie tu. Mhm.
Z czym lubicie taki chlebek? Czy z powidłami śliwkowymi, czy z masełkiem? Bo powidła mamy tutaj na naszym regale kuchennym.
I to teraz na 8 godzin musimy odłożyć, tak?
Tak, tak. No już, już tego kminku chyba wystarczy.
Już, bo tu będzie tyle kminku, nikt nie lubi, tak? <laughs> Kto będzie górę jadł?
<laughs> Ale każdy lubi sypać właśnie.
Ola będzie jadła górę. <laughs> Zje za nas. Tak, bo to fajna zabawa. Jeszcze tu, po rogu.
I odkładamy w ciepłe miejsce. Ja czasami odkładam do pieca, właśnie jak mamy ciepły piec nagrzany, to możemy właśnie do tego pieca, który się znajduje za panią Alą, żeby sobie wyrósł ten chlebek spokojnie, a później możemy właśnie rozpalić piec albo włączyć piekarnik.
Aha.
Także każdy w domu, w każdych warunkach może taki chlebek upiec.
No to super.
W piecu chlebowym, w piecu, w kuchence takiej zwykłej elektrycznej, także każdy może upiec taki chlebek. I my tutaj tak.
Zachęcamy wszystkich do wykonania takiego chleba. Myślę, że każdy w domu znajdzie kilku takich wspaniałych pomocników, jak my tutaj mamy, do sypania.
Lubicie pomagać w kuchni? No właśnie. To cieszymy się bardzo. No więc nasz chlebek już odczekał swój czas, czyli 8 godzin sobie w ciepłym miejscu leżakował, a następnie został włączony piekarnik. No i na 180 stopni i piekł się aż półtorej godziny ten chlebek.
Na ile stopni, Pani Marzeno? Aha.
I mam nadzieję, że już się upiekł.
To szybko nam zleciało.
Tak, teraz ja sama będę musiała, niestety już dzieci nie będą mogły mi pomagać, bo jest kuchnia gorąca i wyjmę sobie ten chlebek i zobaczymy właśnie, co nam wyszło.
Co nam wyszło?
Także wyłączamy piekarnik. Dobrze. I wyjmujemy chlebek. Pierwszy wyjmuję chlebek, zgadnijcie, z czym? Z kminkiem czy ze śliweczką?
Nie widzę.
A, no bo to trzeba zgadnąć właśnie. Proszę bardzo, z kminkiem. A drugi, jak nam wyrósł właśnie, o.
Kminki, ale jak pięknie wyrósł.
Proszę bardzo. Tak wygląda teraz nasz chlebek. Zaraz go wyjmujemy. Dzieci nie mogą teraz dotykać, bo jest bardzo gorąco. Ja spróbuję to zrobić jakoś w miarę. Zaraz może tutaj postawię sobie jednak jeden.
Może ja mam jeszcze tutaj ściereczkę?
Nie, nie, to już wystarczy nam tak.
Nie trzeba.
O.
U, ale jaki piękny, ani nie przypalony, ani nic.
Nie przypalił nam się ten chlebek. Zdejmujemy folię, będzie chrupiąca skórka. O. I drugi chlebek teraz. Hops. I zdejmujemy. Ja uwielbiam, jak są liście chrzanowe właśnie, ale...
Wygląda pięknie, a jak pachnie.
No właśnie, o.
Drodzy Państwo, naprawdę zapach jest wspaniały. Zachęcamy do robienia sobie takiego, do pieczenia takiego chlebka dla wszystkich domowników.
Tak.
No, mnie się wydaje, że nam wyszedł świetnie. Co myślicie o tym? Piękny złoty kolor ma.
Zaraz dzieci spróbują właśnie, jak smakuje taki chlebek. Zaraz będziemy kroić. Troszeczkę będzie nam się źle kroił na początku, bo taki świeży chlebek to się tak nigdy dobrze.
Bo jest gorący, tak, tak.
Możemy chyba na czystej obrusie położyć. Jaki kroimy najpierw?
Tak.
Ze śliweczką czy z kminkiem? A kto lubi taką piętkę od chlebka?
Ja.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Ale jaki piękny w środku.
Proszę. A jaki gorący jeszcze jest.
Może odczekajmy chwilkę, bo naprawdę jest mocno gorący.
<laughs> Czekamy czy jemy od razu?
Czekamy.
Czekamy, no to dzieci nie są głodne, to miło.
Poczekamy.
Właśnie, to zaczekamy chwilkę. I tak.
Drodzy Państwo, zobaczcie, jaki on wygląda w środku, jaki ma przekrój. Wszystko to, co tutaj wrzuciliśmy, naprawdę tutaj się znajduje.
Właśnie, o.
Pięknie wygląda. No nie możemy jeść, no bo nasze żołądki, brzuszki by nas bolały, byśmy zjedli taki ciepły chlebek, prawda? Musimy poczekać. Tak więc, drodzy Państwo, my sobie sami zdegustujemy ten chlebek. Was zachęcamy do tego, żebyście sobie go przygotowywali.
Jeszcze może przekroimy, tak?
Zapraszamy na naszą stronę internetową, gdzie będzie umieszczony przepis na ten wspaniały chlebek. I co? I zapraszamy na kolejny odcinek, prawda? Do zobaczenia!